Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj porada, jak możemy ściągnąć dane w postaci pliku C S V z naszej bazy danych zrobionej w Bubble oraz jak możemy tam wysłać. Niestety ten feature dostępny jest tylko w planie płatnym, już tym najtańszym, ale niestety nie w darmowym. Jednak pokażę Ci, jak coś takiego zrobić. Na początku pójdźmy do zakładki Data, dodamy sobie nową bazę danych, w której będziemy mieli nasze dane, Data. Następnie dodamy kilka tutaj kolumn, na przykład data, żebyśmy trzymali sobie jakąś datę, następnie name, nazwę, żebyśmy mieli jakiś tekst oraz damy sobie jeszcze jakąś liczbę number typu, nazwiemy to też number. Pójdźmy do AppData, dodamy sobie jakiś przykładowy wpis, na przykład tutaj piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego, godzina piąta, minut pięć rano, test jeden, liczba, bla bla bla. Mamy. Mamy pierwszy przykładowy wpis, więc pójdźmy sobie do naszej strony design, dodamy sobie tutaj przycisk, który pozwoli nam na początku ściągnąć te wszystkie dane, więc tutaj download, start edit workflow i użyjemy sobie tutaj C S V akcji ściągania pliku. Będziemy potrzebowali tutaj wybrać typ, ściągamy sobie data, następnie idziemy do bazy danych i szukamy odpowiednich data, czyli możemy dać tu jakieś ograniczenia, na przykład ściągnąć dane zrobione tylko przez nas. Ja będę tylko sortował sobie te dane, czy malejąco nie. Następnie możemy tutaj powybierać sobie, jak ma wyglądać ten plik i jak się nazywać. Separator na przykład wybrany przecinek. Następnie załączę sobie tutaj, żeby w pierwszym wierszu były informacje o kolumnach, jak się nazywają kolumny i żeby nie używać tutaj I D, tylko tych caption, które przed chwilą wpisywałem w bazie danych, jak się nazywają kolumny. Zaznaczam to sobie. Następnie jeszcze każda nasza dana będzie otoczona w cudzysłowy, te takie podwójne, i ukryjemy sobie troszeczkę danych. Nie chcę wysyłać unique I D, created by, slug, modified date i daty stworzenia. No i to tyle. Robimy preview i możemy ściągnąć nasz pierwszy plik. Klikam pobierz i zobaczcie, możemy go sobie tutaj otworzyć, otwórz, wybrać sobie na przykład Open Office. Ja wezmę sobie notatnik, więc spróbuję to otworzyć w inny sposób. Więc mam to otwarte za pomocą notatnika i tak wyglądają nasze dane. Date, taką kolumnę sobie dodaliśmy do bazy danych. Name, taką też i number. A tu niżej w cudzysłowach, oddzielone przecinkami, są dane z pierwszego wiersza. To co teraz robimy? To w drugą stronę. Załadujemy te pliki do naszego, do naszej bazy danych, ale jak już tutaj jesteśmy, to dodamy sobie troszeczkę więcej wierszy, na przykład maj szósty, siódmy, tutaj test dwa, test trzy i zmienimy sobie jeszcze te cyfry, na przykład tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć, a wyżej osiemdziesiąt osiem. Ok, zapisuję ten plik i idziemy do naszego Bubble'a, żeby zrobić, przygotować kolejny feature.
Na początku potrzebujemy coś, żeby ładować pliki. Potrzebny nam jest więc file uploader. Zaznaczę, że musi on być wypełniony. This input should not be empty, a następnie jeszcze przycisk, który pozwoli nam wgrać te pliki. Nazwiemy go upload. I klikamy Start Edit Workflow i znowu wybieramy sobie akcję związaną z C S V, Upload Data C S V. Będziemy wgrywali dane typu data, C S V file, znajdziemy w file uploaderze a value, separator jest przecinkiem i to tyle w sumie. Przejdziemy do zakładki data, zobaczmy, jak wyglądają nasze dane tutaj, więc zobaczmy jeszcze raz. Jest piątego maja, to co przed chwilą ściągnęliśmy. Wgrywamy sobie tutaj, odświeżam aplikację. Klikam wybierz plik, szukam naszego pliku, który sobie zmieniliśmy. Chwilę czekamy, aż się załaduje. Klikam upload, jeszcze raz chwilę czekamy, aż się załaduje i możemy pójść do naszej bazy danych i zobaczcie. Mamy siódmego maja, szóstego maja, czyli te rzeczy, które dodaliśmy do pliku i zduplikowany wiersz z piątego maja, bo my nie zrobiliśmy tu żadnej logiki, która zabezpiecza nas przed duplikatami. Po prostu wszystko, co było w naszym pliku, wrzuciliśmy jeszcze raz do bazy danych i o tym trzeba pamiętać. I tak bardzo prostym sposobem jesteśmy w stanie wyciągnąć różne, przeróżne dane z naszej bazy danych oraz wrzucić je wszystkie jeszcze raz, ładując plik w formacie C S V. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Bardzo dziękuję Ci za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!